Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj lampkę Palermo firmy Eglo. Jest to lampka łazienkowa z dwoma źródłami światła, z dwoma kloszami. Kod tej lampki to 88284. Tak wygląda opakowanie. Już pokazujemy, jak to wygląda na żywo. Tak, co mamy w zestawie? Mamy dwie żaróweczki. Mamy instrukcję montażu i użytkowania. Tu będą zapewne dwa klosze. Rozpakujemy jeden, bo po co dwa, jak są identyczne. Klosz tej lampki prezentuje się tak. Jest oczywiście zamknięty, bo to lampka łazienkowa. I tu mamy oczywiście wykończenie z metalu. Możemy to właściwie odłożymy, żeby jeszcze Państwo mogli sobie popatrzeć na to. I oczywiście to, co najważniejsze, czyli lampka. Zdejmujemy przyrządowanie. I tak, lampka. Lampka jest oczywiście w kolorze matowym. Nie jest to chrom. Tutaj oczywiście mamy jakiś chromowy element, ale całość jest w macie. Tutaj jest spód lampki. Jak widać, jest zabezpieczona, bo jest to lampka łazienkowa, jak już wspomniałem, żeby nie dostała się wilgoć, więc są uszczelki. Taka lampka powinna nam w łazience spokojnie długo posłużyć. Wiadomo, jak używamy zwykłej lampki, niestety jest narażona na wilgoć i niestety może nam przestać po prostu po krótkim czasie działać. Wygląda to mniej więcej tak. Jeszcze pokażę, jak wygląda jeden wkręcony klosz. Dobrze, że go nie chowałem. O. I mamy wkręcony klosz. Wygląda to mniej więcej tak. O, damy na koniec tutaj na końcówkę filmu, więc jakby były dwa założone, widać mniej więcej o co chodzi. Dziękuję Państwu za uwagę. Serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i do robienia zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Pozdrawiam.